Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Koheleta, rozdział 8. Władzy trzeba się podporządkować. Któż jest jak mędrzec i któż poznał znaczenie rzeczy? Mądrość człowieka rozjaśnia jego oblicze, tak iż surowy wyraz jego twarzy się zmienia. Rozkazów króla przestrzegaj, pomny przysięgi złożonej przed Bogiem. Nie sprawiaj sobie niepokoju, odejdź sprzed jego oblicza. Nie wdawaj się w złe sprawy, bo wszystko, co tylko zechce, może uczynić, ponieważ słowo królewskie ma moc. A któż do niego powie, cóż ty czynisz? Pamiętać trzeba o przyszłym sądzie. Ten, kto przestrzega rozkazu, nie wie, co to zła sprawa, a serce mądre pamięta o czasie i sądzie. Na każdą bowiem sprawę jest czas i sąd, gdyż zło człowieka wielce na nim ciąży, bo nie wie wcale, co będzie, a jak to będzie, któż mu oznajmi. Nad duchem człowiek nie ma władzy, aby go powstrzymać, a nad nim śmierci nie ma mocy. Tak samo nie ma zwolnienia na wojnie, nie uratuje nieprawość tego, kto ją popełnia.
Nie dać się zwieść pozornej niesprawiedliwości. To wszystko widziałem, zwracając uwagę na wszystkie sprawy, jakie się dzieją pod słońcem. W czasie, gdy człowiek jeden panuje nad drugim, na jego nieszczęście. Ponadto widziałem, jak złoczyńców ze czcią składano w grobie, a ludzie przychodzili i odchodzili z miejsca świętego i zapomniano w mieście o tym, co tamci czynili. To również jest marność, ponieważ wyroku nad czynem złym nie wykonuje się zaraz, dlatego serce synów ludzkich bardzo jest skore do czynów złych. Zwłaszcza, że grzesznik czyni źle stukrotnie, a jednak długo żyje. Chociaż ja również i to poznałem, że szczęści się tym, którzy Boga się boją, dlatego, że się Go boją. Nie szczęści się zaś złoczyńcy i podobny do cienia, nie przedłuża on swych dni, dlatego, że nie ma w nim bojaźni wobec Boga. Jest marność, która się dzieje na ziemi. Są sprawiedliwi, którym się zdarza to, na co zasługują grzesznicy, a są grzesznicy, którym się zdarza to, na co zasługują sprawiedliwi. Rzekłem, i to jest marność. Sławiłem więc radość, bo nic dla człowieka lepszego pod słońcem, niż żeby jadł, pił i doznawał radości, i by to go cieszyło przy jego trudzie za dni jego życia, które pod słońcem daje mu Bóg. Planów Bożych nie może człowiek zbadać. Gdy swoją uwagę na to zwróciłem, by poznać mądrość i przyjrzeć się dziełu, jakie się dokonuje na ziemi, bo ani w dzień, ani w nocy snu nie zaznają oczy człowieka. Widziałem wszystkie dzieła Boże. Człowiek nie może zbadać dzieła, jakie się dokonuje pod słońcem, jakkolwiek się trudzi, by szukał, nie zbada. A nawet mędrzec chociażby twierdził, że je zna, nie może go zbadać.
Pierwsza Księga Samuela, rozdział 28. W tym czasie Filistyni zgromadzili swe wojsko do walki, chcąc uderzyć na Izraelitów. Rzekł więc Akisz do Dawida: wiedz dobrze, że razem ze mną udasz się do obozu wraz z twoimi ludźmi. Dawid odrzekł Akiszowi: oczywiście, sam się przekonasz, co uczyni twój sługa. Akisz odpowiedział Dawidowi: ustanowiłem więc ciebie na stałe strażnikiem mojej osoby. Saul i wróżka z Endor. Samuel umarł, a wszyscy Izraelici obchodzili po nim żałobę. Pochowany on został w swym mieście Rama, a Saul usunął wróżbitów i czarnoksiężników z kraju. Tymczasem Filistyni, zgromadziwszy się, wkroczyli i rozbili obóz w Szunem. Saul też zebrał wszystkich Izraelitów i rozbił obóz w Gilbao. Saul jednak na widok obozu filistyńskiego przestraszył się. Serce jego mocno zadrżało. Radził się Saul Pana, lecz Pan mu nie odpowiedział, ani przez sny, ani przez Urim, ani przez proroków. Zwrócił się więc Saul do swych sług: Poszukajcie mi kobiety wywołującej duchy. Chciałbym pójść i jej się poradzić. Odpowiedzieli mu jego słudzy: jest w Endor kobieta, która wywołuje duchy. Dla niepoznaki Saul przebrał się w inne szaty i poszedł w towarzystwie dwóch ludzi. Przybywając do tej kobiety w nocy, rzekł: proszę cię, powróż mi przez ducha i spraw, niech przyjdzie ten, którego ci wymienię. Odpowiedziała mu kobieta: wiesz chyba, co uczynił Saul, wyniszczył wróżbitów i czarnoksiężników w kraju. Czemu czyhasz na moje życie? Chcesz mnie narazić na śmierć? Saul przysiągł jej na Pana, mówiąc: na życie Pana, nie będziesz ukarana z tego powodu. Spytała się więc kobieta: kogo mam wywołać? Odrzekł: wywołaj mi Samuela. Gdy zobaczyła kobieta Samuela, zawołała głośno do Saula: czemu mnie oszukałeś? Tyś jest Saul. Odezwał się do niej król: nie obawiaj się, co widzisz? Kobieta odpowiedziała Saulowi: widzę istotę pozaziemską wyłaniającą się z ziemi. Zapytał ją, jak wygląda? Odpowiedziała: wychodzi starzec, a jest on okryty płaszczem. Saul poznał, że to Samuel i upadł przed nim twarzą na ziemię i oddał mu pokłon. Samuel rzekł do Saula: dobrze, dlaczego nie Dlaczego nie dajesz mi spokoju? Wywołujesz mnie. Saul odrzekł: znajduję się w wielkim ucisku, bo Filistyni walczą ze mną, a Bóg mnie opuścił i nie daje mi odpowiedzi ani przez proroków, ani przez sen. Dlatego ciebie wezwałem, abyś mi wskazał, jak mam postępować. Samuel odrzekł: dlaczego więc pytasz mnie, skoro Pan odstąpił cię i stał się twoim wrogiem? Pan czyni to, co przeze mnie zapowiedział. Odebrał Pan królestwo z twojej ręki, a oddał je innemu, Dawidowi. Dlatego Pan postępuje z tobą w ten sposób, ponieważ nie usłuchałeś jego głosu, nie dopełniłeś planu płomiennego gniewu jego nad Amalekami. Dlatego Pan oddał Izraelitów razem z tobą w ręce Filistynów. Jutro ty i twoi synowie będziecie razem ze mną. Całe twoje wojsko izraelskie odda w ręce Filistynów. W tej chwili upadł Saul na ziemię jak długi. Przeraził się bowiem słowami Samuela. Brakowało mu też siły, gdyż nie jadł przez cały dzień i całą noc. Tymczasem wyszła do Saula owa kobieta i spostrzegłszy, że jest bardzo przerażony, rzekła do niego: oto służebnica twoja posłuchała twojego rozkazu. Naraziłam swe życie, będąc posłuszną twoim słowom, które do mnie wyrzekłeś. Posłuchaj więc, proszę, i ty głosu twojej służebnicy. Położę przed tobą kęs chleba. Posil się i wzmocnij, abyś wyruszył w drogę. Wzbraniał się, mówiąc: nie będę jadł. Gdy namawiali go słudzy wraz z tą kobietą, posłuchał ich głosu. Podniósł się z ziemi i usiadł na łóżku. Kobieta miała tuczne ciele w swym domu. Pospiesznie je zabiła, a potem wziąwszy mąkę, rozczyniła ją i piekła prześne chleby. Położyła potem to wszystko przed Saulem i jego sługami. Posilili się i powstawszy odeszli jeszcze tej samej nocy.
Księga Jeremiasza, rozdział 11. Złamanie przymierza. Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi. Słuchajcie słów tego przymierza i mówcie do mężów Judy oraz do mieszkańców Jerozolimy. Powiesz im, to mówi Pan Bóg Izraela. Przeklęty człowiek, który nie słucha słów tego przymierza, jakie dałem przodkom waszym, gdy wyprowadziłem ich z Egiptu, z pieca do topienia żelaza, mówiąc: słuchajcie głosu mojego i postępujcie według tego, co wam rozkazałem. Bądźcie moim ludem, ja zaś będę waszym Bogiem, abym mógł wypełnić przysięgę złożoną przodkom waszym, że dam im ziemię opływającą w mleko i w miód, jak ją dzisiaj macie. A ja odpowiedziałem: niech się tak stanie, Panie. I rzekł Pan do mnie: ogłoś wszystkie te słowa w miastach judzkich i na ulicach Jerozolimy. Słuchajcie słów tego przymierza i wypełniajcie je, albowiem usilnie pouczałem waszych przodków od dnia, gdy wyprowadziłem ich z ziemi egipskiej, aż do dnia dzisiejszego, bezustannie napominając: słuchajcie głosu mojego. Oni jednak nie usłuchali, ani nie nakłonili swojego ucha. Każdy postępował według zatwardziałości swojego przewrotnego serca. Wypełniłem więc na nich wszystkie swoje słowa tego przymierza, jakie nakazałem im zachować, a którego oni nie zachowali. I rzekł Pan do mnie: powstał spisek między mężami Judy i mieszkańcami Jerozolimy. Powrócili do grzechów swoich dawnych przodków, którzy wzbraniali się słuchać moich słów. Poszli oni za obcymi bogami, by im służyć. Dom Izraela i dom Judy złamały swoje przymierze, które zawarłem z ich przodkami. Kara. Dlatego tak mówi Pan: oto sprowadzę na nich nieszczęście, którego nie będą mogli uniknąć. Będą do mnie wołali, ale ich nie wysłucham. Mogą pójść miasta judzkie i mieszkańcy Judy, by wzywać bogów, którym palili kadzidło. Wcale ich jednak nie wysłuchają w czasie ich nieszczęścia. Bo ile ma miast, tyle też bogów Judo. Ile masz miast, tyle też bogów Judo. Ile ma ulic Jerozolima, tyle wznieśliście ołtarzy hańbie, ołtarzy kadzielnych dla Baala. Ty zaś nie wstawiaj się za tym narodem i nie zanoś za niego błagalnych modłów, bo ich nie wysłucham, gdy będą do mnie wołać w czasie nieszczęścia. Czego chce oblubienica moja w mym domu? Wypełniłaś swój przewrotny plan.
Czy modlitwy i mięso ofiarne mogą odwrócić od ciebie twoje nieszczęście, tak że się kiedyś uradujesz? Zielonym drzewem oliwnym, zdobnym pięknymi owocami nazwał cię Pan. Na głos wielkiego szumu rozpalił się nad nim płomień i płonęły jego gałęzie. Pan zastępów, który cię zasadził, zawyrokował o twoim nieszczęściu na skutek przestępstwa domu Izraela i domu Judy. Popełnili je na własną szkodę, drażniąc mnie przez ofiarowanie kadzidła Baalowi, knowania przeciw Jeremiaszowi. Pan mnie pouczał i dowiedziałem się, wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczymy drzewo wraz z jego mocą, zgładzimy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz Pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada nerki i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją zemstę nad nimi, albowiem Tobie powierzam swoją sprawę. Dlatego to mówi Pan przeciw mężom z Anatot, którzy nastają na Twoje życie, mówiąc: nie będziesz prorokował w imię Pana, byś nie zginął z naszej ręki. Dlatego mówi Pan zastępów, oto ich ukażę. Młodzieńcy ich poniosą śmierć od miecza, synowie ich i córki umrą z głodu. Nikt z nich nie pozostanie, bo sprowadzę klęskę na mężów z Anat w roku ich nawiedzenia. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 21. Nowe stworzenie, Jeruzalem niebieskie. I ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I miasto święte Jeruzalem nowe ujrzałem wstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi, i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, A śmierci już odtąd nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu, już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł zasiadający na tronie: oto czynię wszystko nowe. I mówi: napisz, słowa te wiarygodne są i prawdziwe. I rzekł mi: stało się, jam Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Zwycięzca to odziedziczy i będę Bogiem dla niego, a on dla mnie będzie synem. A dla tchórzów, niewiernych, obmierzłych, zabójców, rozpustników, guślarzy, bałwochwalców i wszystkich kłamców udział w jeziorze gorejącego ognia i siarką. To jest śmierć druga. Jeruzalem czasów mesjańskich. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, co trzymają siedem czasz pełnych siedmiu plag ostatecznych. I tak się do mnie odezwał: chodź, ukażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą. I ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, wstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga, źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaśpisu, o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki, a wysoki, miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imieniami 12 pokoleń synów Izraela. Od wschodu 3 bramy, od północy 3 bramy, od południa 3 bramy, od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentów, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A ten, który mówił ze mną, miał złotą trzcinę jako miarę, by mierzyć miasto i jego bramy i jego mur. A miasto układa się w czworobok. I długość jego tak wielka jest, jak i szerokość. I zmierzył miasto trzciną poprzez 12 000 stadiów. Długość, szerokość i wysokość jego są równe. I zmierzył jego mur 144 łokcie. Miara, którą ma anioł, jest miarą człowieka, a mur jego jest zbudowany z jaśpisu, a miasto to czyste złoto do szkła czystego podobne, a warstwy fundamentu pod murem miasta zdobne są wszystkie wszelkimi drogimi kamieniami. Warstwa pierwsza jaśpis, druga szafir, trzecia chalcedon, czwarta szmaragd, piąta sardoniks, szósta krwawnik, siódma chryzolit, ósma beryl, dziewiąta topaz, dziesiąta chryzopraz, 11. hiacynt, 12. ametyst. A 12 bram to 12 pereł, każda z bram była z jednej perły. I rynek miasta to czyste złoto, jak szkło przezroczyste, a świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca ni księżyca, bo by mu świeciły, bo chwała Boga jego oświetliła, a jego lampą Baranek. I w jego świetle będą chodziły narody i wniosą do niego królewskie ziemie swój przepych. A za dni bramy jego nie będą zamknięte, bo już nie będzie tam nocy, i wniosą do niego przepych i skarby narodów. A nic nieczystego do niego nie wejdzie, ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w księdze życia Baranka.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.